Witam wszystkich. Dzień dobry Polacy, dzień dobry Polsko. Jestem w Zakrzewie na proteście rolników. Rolnicy protestują tutaj przeciwko przekształceniu 400 hektarów dobrej ziemi w tereny inwestycyjne. I tu właśnie przed urzędem gminy wyrażają swoje niezadowolenie z tego powodu. No i chciałem Wam pokazać, jak to wygląda.
Trójka to jest taki rodzinek, jaki chyba nam pan Kani dał. Niestety my tej trójki nie mamy zamiaru stracić, a na pewno nie oddamy jej walkowemu. Trzecią klasę, 110 hektarów trzeciej klasy. Piszemy petycje, które zostały złożone na biurko do pana wójta. Jeśli pan wójt w żaden sposób nie zacznie myśleć o tego rolnika na produkcję rolną, będziemy protestować, ale już w zupełnie inny sposób, taki, który najbardziej będzie dotkliwy dla gminy Zakrzew.
Operacyjnie, czy to jest...
Na te pytania nie chciałbym udzielić informacji. Myślę, że na te pytania bardzo dobrze może udzielić informacji pan wójt, bo w tym celu robi to, co robi.
A to jest w różnych miejscach, czy to jest w jednym kawałku terenu?
To jest po prostu z jednej strony siódemki, z drugiej strony siódemki, ale jest to jakby całość w kompleksie zwarta.
Aha, aha. Aha, jasne. Te formy protestu tutaj wam pomagali też rolnicy z innych gmin chyba, nie?
Przyjechało kilku rolników z gminy Wolanów i zaprzyjaźnieni rolnicy z gminy Przytyk.
Okej.
To ja idę do jedynki.
Dzięki.
Tak.
Mariusz.
Czasami te chwile trzeba odwrócić, wyciągać te historyczne wnioski niepotrzebne i dzielić się tym, co dał nam Twórca. Natomiast proszę się nie dziwić, niech się nikt nie dziwi polskim rolnikom. Tu w tej gminie, mojej sąsiedniej, bo moja gmina sąsiaduje z tą gminą, że ci rolnicy wyjechali dzisiaj tymi pięknymi traktorami. To kosztowało wiele wyrzeczeń. Na to jest masa kredytów, trzeba z bólem oddawać. Gdzie rolnik w styczniu tego roku ratę miał 1000 zł, a dzisiaj ma 2. A produkty nasze, które wydobywamy z tej ziemi, aby nikt nie był głodny, począwszy pochodzę i mieszkamy, jest w zagłębiu nie tylko produkcji zwierzęcej, roślinnej, ale przede wszystkim zagłębie paprykowej. Wiele osób nawet nie wie, że tu w tym zagłębiu produkuje się paprykę. Jaką paprykę? Papryka o najlepszych walorach smakowych na świecie. Niech się schowa hiszpańska, niech się schowa jakikolwiek inna konkurencja. Problem jest z zatrudnianiem ludzi, koszty nawozów, koszty środki ochrony roślin, czyli krótko mówiąc rozchody, przychody nie pokrywają tych rozchodów. A więc proszę, niech się nie dziwi żaden wójt. To, co dzisiaj powiedziałem, kto ma władzę w gminie, ten ma władzę w państwie. To tu zaczynają się te fundamenty państwa polskiego. Tu idzie to do góry. Niech każdy ten samorządowiec uderzy się w głowę i powie, że to społeczeństwo, to ci bracia rolnicy. Wieś to nie tylko rolnicy, to ludzie tradycji, kultury, to nauczyciele, to służba zdrowia. Mieszkańcy, którzy pracują tych rolników, którzy pracują. Twórzmy jedną wielką, wspólną rodzinę, której na imię Polska. I na litość boską apeluję dziś, może ten głos doleci do rządzących. Czasami my w nerwach podnosi się ciśnienie do tych ludzi rządzących, używamy może takich słów bardzo mocnych. Niech się nie dziwią. To tylko dbałość o to, żebyśmy zostawili następnym naszym pokoleniom, aby to wiecznie nazywało się Polska. Polska ma być dla Polaków. To polski rolnik ma wydobywać ten chleb na tej polskiej ziemi, a nie obcy. Jak wszyscy wiemy, setki, tysiące hektarów wyprzedano, poszło w obce ręce. W ostatnich latach, nie wiem do końca, czy do końca prawda, ale firma Panasonic Europa, proszę zwrócić uwagę, nie wiem, czy postawili to na gruntach na mocy jakichś furtek w przepisach prawa, wykupili tą ziemię, albo przez jakichś słupów wybudowali setki, a może tysiące magazynów. A magazyn to nie tylko, to cała infrastruktura, to parkingi, to inne magazyny i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze raz powtarzam, na przestrzeni dziejów ten chłop, polski chłop, dziś przedsiębiorca, rolnik, dla mnie chłop, Bronił ojczystej ziemi. Był czas w czasie I wojny światowej. Świadkami są tego nasi dziadkowie, opowiadali nam prababcie. Matka pobłogosławiła, a ojciec dał konia, jedź synu i broń. I były bataliony chłopskie, później w czasie II wojny Armia Krajowa. To oni walczyli, a my nie możemy o tym zapomnieć. I musimy i będziemy bronić i strzec tej ojczystej, kochanej naszej ziemi. Wydobywać ten chleb dla kraju, aby taka piękna pani redaktor i tu wszyscy nie byli naprawdę głodni. Wszystkiego najlepszego. Jeżeli ma pani do mnie pytanie, bardzo proszę.
Dobrze, ale tak odnosząc się do tego protestu, który jest tutaj, to chodzi o to, żeby pokazać, tak? To nie chcecie Państwo zaogniać jakichś konfliktów, tak?
Nie. Proszę pani, nigdy. Dla każdego jednego rolnika, to co mówiłem, jest ciężka praca, ale jest miłość i zgoda. My chcemy usiąść do stołu, do tego człowieka, do każdego jednego, kto by to nie był, czy to będzie wójt, burmistrz, starosta powiatu, minister, kto by nie był. My chcemy dialogu, chcemy rozmowy. Przysłowia są, pani redaktor, mądrością. Kijem Wisły nie zawróci. Ona płynęła przez ten piękny kraj. Płynęła, śpiewała, a my wokół tego cieszyliśmy się, rozwijamy. My chcemy dialogu, łączyć. Jeszcze raz powtarzam, łączyć, a nie dzielić. A mamy takie obawy, że za wszelką cenę chce się nas z tego polskiego zagona wydziedziczyć. Naród wydziedziczony traci swoją tożsamość.
Super. I na to czekałam. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Może troszkę w cieniu.
Nie, może nie.
Cześć panie Kaziu. Tam.
Dobry.
Na żywo lecimy?
Nie, na żywo?
No lecimy na żywo.
Chciałem głosowanie, nie ma szans. Na silosy kategorycznie nie.
No,
Silosy na zboże, około niego nie.
Pomyślałam.
Tarczy słońca, nie?
Tym, co suszą siano, to potrzebna taka pogoda.
Tak jakby pan ciałem do Nie, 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 stoimy w tym samym miejscu, tylko tak się obrócić. O właśnie, o to mi chodziło.
I mam patrzeć się na panią Dorotę.
Tak, tak. Jasne.
Jestem gotowy, proszę bardzo.
Panie Wojtku, dzisiaj po tym proteście to widać, że tych rolników w gminie Zakrzew, mimo że to taka podradomska już gmina, można powiedzieć już nawet dzielnica, może tak niektórzy by chcieli, to jest jednak.
Całe szczęście, że rolnicy w dniu dzisiejszym odpowiedzieli na apel. To rolnicy, trzech rolników zgłosiło się do mnie, żeby coś w tym kierunku zrobić, żeby zakomunikować, że nie godzimy się na przejęcie tak ogromnej ilości hektarów, ponieważ ta ilość hektarów w postaci 423 hektary jest to bardzo duża ilość. Przede wszystkim jest to ilość hektarów trzeciej klasy, czwartej. Dla naszej gminy są to grunty najwyższej klasy, bo pierwszej i drugiej klasy gmina nie posiada, a więc to są grunty bardzo cenne. Dlaczego wójt wraz z radą zrobił to w tak wielkiej tajemnicy do tej pory, to tylko można się domyśleć, po to, żeby jak najłatwiej mógł procedować pewne już zaplanowane rzeczy, a nie uzyskiwać jakieś opory w postaci nas rolników.
Dziękuję bardzo. To mam.
No przed chwilą te słowa mówił Wojciech Pysiak, organizator tego protestu. Jak słyszeliście, około 420 hektarów w gminie Zakrzew ma być przekształcone dobrej ziemi, ma być przekształcone pod tereny inwestycyjne i stąd takie pospolite ruszenie rolników się wzięło z tego powodu. Ja tylko powiem, że gmina Zakrzew to jest gmina, gdzie jeszcze rolnictwo, zresztą widać to po tych maszynach wszystkich, gdzie rolnictwo jeszcze się dobrze trzyma. No, moja gmina, <laughs> w której mieszkam, gmina Gielniów, no niestety ja muszę chyba rolników niektórych z tych bardziej rolniczych terenów muszę zabierać chyba na wycieczki do tego, żeby im pokazać, jak wyglądają gminy, gdzie rolnictwo upadło. No cóż, no w naszej gminie można powiedzieć, jak i w większości mojego powiatu, w zasadzie w połowie tego powiatu, to zamiast dożynek można organizować święto brzuski samosiejki.
Ja przyjechałem troszkę późno już na ten protest, bo się późno pocztą pantoflową dowiedziałem o tym proteście.
Do widzenia. Do widzenia.
Do widzenia. No moim zdaniem to urzędnicy to się powinni cieszyć, że te protesty są takie grzeczne, nie są takie jak we Francji. Kiedyś wam pokazywałem na kanale, jak to wygląda, gdzie się leje gnojówkę i sypie się gnój do urzędu. Więc myślę, że są w bardzo komfortowej sytuacji. No, rolnicy przyjeżdżają grzecznie, domagają się o swoje, bo gdyby to była Francja, to już by tu było ciekawie, powiem wam szczerze. Ja może podejdę do organizatora protestu, żeby parę słów.
Ale zobacz, co...
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam. Moje nazwisko Michał Sadza. Ja prowadzę taki kanał, nazywa się Chłostra Chłopska Straż. I chciałbym, żeby pan, bo rozumiem, że pan Wojciech Pysiak tak poznaje po prostu z mediów. Jest pan organizatorem tego protestu, tak?
Na prośbę rolników z naszej gminy stanąłem na czele zorganizowania tego protestu, a cel jest zdecydowanie szczytny, ponieważ pan, włodarz naszej gminy, o tak sobie chce najlepsze grunty naszej gminy w postaci trzeciej, czwartej klasy w ilości 423 hektary przejąć na strefę przemysłową i mówiąc, że my rolnicy możemy sobie zwinąć nasze chorągiewki i zaprzestać działalności rolniczej, dlatego że on tak chce i jego rada poparła w 100%.
No ja przed chwilą swoim widzom na kanale mówiłem, że nasi rządzący powinni się cieszyć, że te protesty, które są, odbywają się grzecznie, gdzie rolnicy w spokoju walczą o swoje racje, a nie odbywają się tak jak we Francji. Bo gdyby to było taki protest jak we Francji, to tam już by lądował obornik do środka i całe ściany byłyby oblewane gnojówką.
Drugi protest nie wykluczam, że przybierze taką formę. Jeśli nie będzie żadnego odezwu Konkretnego, pozytywnego w naszą stronę. Najprawdopodobniej przybierze formę zdecydowanie bardzo niekorzystną dla włodarzy. Jakie będą tego konsekwencje, to ja już się z tym nie będę liczył, ponieważ najważniejsze jest osiągnięcie celu w postaci zablokowania gigantomanii, niszczenia naszego rolnictwa na terenie gminy Zakrzew. Za wszelką cenę wójtem został pan Leszek Margas, ale z wójtem nie ma nic wspólnego, ponieważ nawet jako burmistrz to by na takie rzeczy sobie nie pozwolił. A pan wójt czuje się carem i Bogiem i robi to, co chce. Rolnicy młodzi, którzy mają możliwość produkcji rolniczej, niestety decyzją pana wójta najprawdopodobniej, gdyby to weszło w życie, mogą być pozbawieni. Ale myślę, że tego nie dojdzie. My wszystko zrobimy, żeby takiego scenariusza nie było.
No, dziękuję panu bardzo za krótki wywiad i życzę sukcesów w dążeniu do celu.
Dziękuję.
Pozdrawiam.
Panowie, to co, rozjeżdżamy się, ale przynajmniej macie otwarte oczy.
Czołem, Rafale.
Czołem. Nagrywasz na żywo?
I lecimy na żywo.
Są się, Michale?
Możesz powiedzieć parę słów dla moich widzów?
No jasne, no.
Co myślisz tutaj?
No dzień powszedni, czyli to nie jest tak, że się odpocznie i się pójdzie na spokojnie do pracy, tylko trzeba reagować. Atak znowu na własność, a kończy się to oczywiście czym? Zabieraniem naszej wolności. Więc po raz kolejny jest tutaj próba wdrażania jakichś pomysłów typu 400 hektarów na powierzchnie przemysłowe. Wiadomo, że to trafi do dużych misów zagranicznych, a nie do jakiegoś tutaj rolnika, który przyjechał właśnie na protest. No to jest po prostu niemożliwe, bo jego na to realnie nie będzie stać. Więc my jako Fundacja Rolnik Handluje przyjechaliśmy wesprzeć tutaj rolników, żeby takie pomysły wybili sobie głowy rządzący, włodarze tej miejscowości. Dlaczego? Rolnikom się nie przeszkadza, nie utrudnia i oni sobie dokładnie, doskonale dadzą radę. A tutaj są odrywani od roboty, w środku dnia muszą przyjeżdżać, zamiast robić u siebie w polu. To jest hańbiące. Takie miejsca w ogóle nie powinny mieć w czasach kryzysu. Dlaczego? Bo potrzebujemy żywności. Wiemy, że jest zerwany łańcuch dostaw, bo jest zerwany łańcuch dostaw na wschodzie. A tutaj takie rzeczy się odbywają. Więc to mnie strasznie dziwi, musiałem zareagować i przyjechać. Nie mam daleko z Radomia. A co więcej, no może rządzący chcą doprowadzić, żeby tutaj taka prehistoria mała się narodziła, żeby takie maszyny nie jeździły, a żeby powróciły może woły, może konie, a może jakieś maszyny parowe. Tam będziemy wrzucać ten chrust, o którym mówił Lasy Państwowe, o którym mówiły, że możemy, dziękujemy, że możemy zbierać chrust w lesie.
Tak, tak, dziękujemy bardzo naszym rządzącym, że nam pozwolili.
To jest naprawdę tak. Tak, czekamy, aż wiązka chrustu na stacjach benzynowych będzie za 5-10 zł jakaś, to przeżyjemy, tak?
No to jest kpina z tak dumnego narodu i z tak mądrego, bo my dajemy sobie radę w czasach kryzysu i to nie od wczoraj, tylko od setek lat. A tutaj próbuje nam się wtykać szpilę poprzez tych ludzi w garniturkach. No to jest słabe, no to jest w ogóle, to jest nie do przyjęcia. Czy oni się obudzą, czy trzeba zdecydować przy urnach? Wydaje mi się, że oni się już nie obudzą. Tak jak nas okłamują i okłamywać będą, to trzeba po prostu zdecydować przy urnach, kogo wybieramy, bo to jest dziwne, że wybrana jest osoba w terenach wiejskich na włodarza, która nie pomaga rolnikom. No to jest właśnie może, a przede wszystkim udział propagandy i telewizji. Ludzie po prostu nie czytają programów wyborczych, muszą zacząć to robić. Muszą wypieprzyć telewizory za okna i zacząć czytać programy wyborcze. One nie są wcale długie. I tyle.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie trzeba zmienić myślenie w tym kraju i wtedy może coś drgnie w dobrą stronę. O, dziękujemy Ci, Rafale, za kilka słów.
Szczęść Boże.
Dziękuję. Bóg zapłać.
Wasom i wszystkim kamratom. No, dzięki.
A jak widzicie, protest się powoli rozjeżdża. To jak rozmawiałem z organizatorem, jest to coś w rodzaju takiego strajku ostrzegawczego. Organizator powiedział, jak żeście słyszeli, że nie wyklucza się ostrzejszej formy protestu w późniejszym czasie, w późniejszym terminie. Także pozdrawiam wszystkich, no i do zobaczenia.